Te tłuszcze trans występują naturalnie w tłuszczach zwierzęcych, ale one tam stanowią małą ilość procent. Natomiast te tłuszcze, których my mamy się wystrzegać, to są tłuszcze, które powstają przy przetwarzaniu tłuszczów roślinnych, czyli na przykład przy produkcji tak zwanych margaryn twardych.
Tak.
Po prostu uwodarnia się tam ten tłuszcz i z postaci cis tworzy się trans i ten trans jest właśnie taki szkodliwy. Bo nie chodzi nam tutaj o te margaryny tak zwane kubkowe, które my wręcz zalecamy w żywieniu. Natomiast generalnie margaryny powstają w sposób sztuczny, człowiek je produkuje, to nie jest naturalny tłuszcz występujący w przyrodzie, tylko jest to tłuszcz, który powstaje w fabryce, prawda?
Tak.
I w wyniku różnych bardzo skomplikowanych reakcji powstaje, utwardza się ten tłuszcz roślinny i powstaje margaryna. I teraz oczywiście te margaryny kubkowe, miękkie, które są zastępnikiem masła, my je nawet rekomendujemy, ponieważ one zawierają na przykład nie zawierają cholesterolu, tak jak masło, prawda? I na przykład w żywieniu dzieci i młodzieży my zalecamy masło, ale z margaryny tak zwane miękkie. Natomiast są tak zwane margaryny przemysłowe, tak zwane margaryny twarde, one powstają troszeczkę inaczej i one właśnie zawierają te kwasy trans i na nich na przykład przemysłowo pieczone są na przykład ciasta. Czyli kwasy trans znajdują się w dużej ilości na przykład w takich kupnych ciasteczkach, ciasta.
Czyli takich ciasteczkach, które znajdują się w paczkach, są zafoliowane w kartonach, gdzie jest tego dużo i tanio.
Tak. Tak, jest tego dużo i tanio, dokładnie.
Wyroby cukiernicze, wyroby ciastkarskie i fast foodowe.
Dokładnie, wyroby cukiernicze, tak. Też na takich margarynach na przykład smaży się, prawda? One też służą do smażenia, dlatego na przykład dużo kwasów trans jest na przykład w chipsach, we frytkach, czyli w takim głębokim tłuszczu te margaryny twarde, one mają to do siebie, że one są tanie. I w tym momencie na przykład, jeżeli smażymy takiego ziemniaka czy taki kotlet w takiej margarynie twardej, która w wysokiej temperaturze, ona się oczywiście rozpuszcza, zawiera bardzo dużo transów, to w tym momencie ten produkt chłonie, prawda? Bo dlaczego te frytki są takie niedobre? Dlaczego te chipsy są takie niedobre? No właśnie dlatego, że zawierają te kwasy trans, jakieś produkty piekarnicze, krakersy, ciastka, ciasteczka, herbatniki i inne produkty smażone.
Czyli takie smażenie w głębokim tłuszczu, czyli czego taka stołówka musi unikać?
A proszę. Tak.
Musi unikać smażenia na tak zwanych margarynach twardych.
Jak mają je rozpoznać?
Na oczywiście opakowaniu produktu jest to napisane. No na każdym produkcie jest napisana jego nazwa. Smażyć powinno się tylko na oleju. My rekomendujemy olej, najlepiej olej rzepakowy albo oliwa z oliwek, no ale tutaj wiadomo, że oliwa z oliwek jest za drogim olejem, żeby w szkole było smażone.
Rozumiem.
Natomiast najlepszym, rekomendowanym przez Instytut Żywności i Żywienia olejem do smażenia jest olej rzepakowy. Natomiast oczywiście też należy tutaj od razu powiedzieć, że smażenie nie należy do technik, które my lubimy. Smażenie trzeba traktować tylko i wyłącznie jako urozmaicenie potraw, urozmaicenie jadłospisu. I rekomendujemy, żeby też potraw smażonych, mówię tu na przykład o mięsie na przykład, żeby taki produkt smażony był tylko raz w tygodniu. Produkt smażony, jeśli chodzi o produkty zbożowe, też żeby to był raz w tygodniu, czyli na przykład naleśniki, racuchy. Czyli to smażenie traktujemy jako urozmaicenie diety, bo my lubimy potrawy smażone. Ludzie lubią w ogóle potrawy smażone, ale no nie rekomendujemy dla stołówek szkolnych tak naprawdę gotowanie, duszenie, pieczenie. A smażenie, mówię, raz w tygodniu.